Jak to idzie.
Dobry grill nam wyszedł.
Mm.
Może pies go zjadł.
Gdzie tu? To ci jest odkurzacz. Mm.
Bajeczka już doszła do takiej perfekcji, że jedną łapką sobie trzymała tą tackę.
Mm, tak.
Ona też powinna na to wpaść i wtedy się jej nie, nie odsunie.
Też się nauczy.
O, o, teraz to pochytała.
<laughs>
To to jest za mądry pies. Widzisz, jak się łapką trzyma? I teraz jej nie odjeżdża, wszystko gra.
Ja.
U nas Gajusia tak robiła. A ten osiołek nie. Ta może gonić i przez pół działki ten papier. A Lejla już się kapła.
I ona nie przyjmie. Mhm. Już weszła.
Tąpnąć. Musi to powtórzyć, bo jak nie powtórzy, to... O! Lejku, jak my to potem tam wyciągniemy? Luzia, jesteś niechlujna, przyjdzie Lejla.